W kolejnym odcinku przedstawimy Państwu zadanie egzaminacyjne, którym będzie parkowanie skośne, wjazd przodem, wyjazd tyłem.
Proszę wykonać zadanie parkowanie skośne, wjazd przodem, wyjazd tyłem.
Podczas wykonywania tego zadania najczęściej popełnianym błędem jest brak sygnalizowania zamiaru zmiany kierunku jazdy oraz najechanie na tyczkę podczas wyjazdu ze stanowiska. Obszar wjazdu do tego zadania to 7,5 metra. Jeżeli nie wiecie Państwo, która linia wyznacza obszar wjazdu, zapytajcie egzaminatora. Komunikacja na egzaminie jest bardzo ważna.